Urszula Sarnowska oraz kanał Audio Opowieści zapraszają do wysłuchania opowiadania napisanego w ramach wyzwania pisarskiego Wściekłe Pióra. Na pokrytej kolorowymi kwiatami łące siedział mały zajączek. Nagle jakiś szmer przykuł moją uwagę. Gdy się wychyliłem, dostrzegłem cień czegoś. Nie miałem wątpliwości, że był to demon. Fojerny roztaczał wokół siebie charakterystyczny zapach spalenizny, który natychmiast zapełniał płuca. Stąpał ciężko z dudniącym odgłosem uderzenia czterech kamiennych odnóży o posadzkę. Przy każdym kroku obsypywały się z niego ciągle palące się kawałki. Łeb miał nisko przy ziemi. Ze szczelin w kamiennej jego powłoce sączył się czysty żar. Wyglądał, jakby czegoś szukał. Ale demony nie wykonywały tak zaawansowanych czynności, jak zaplanowanie i intencjonalne działanie. Niespodziewanie świst rozdarł powietrze. Fojerny od razu przybrał pozycję gotową do pościgu. Trwało to ledwie kilka sekund, nim pognał między ruinami, zostawiając po sobie ślad spalenizny tam, gdzie osypał się żar. Jego ogień jarzył się pomarańczową poświatą, ale dopalał się błękitem typowym dla Velocis. Wiele setek lat temu i miliony mutacji wcześniej była to istota ludzka, do której powstania przyczyniła się powiększająca się dziura ozonowa. Zaczęło się od zwykłych mutacji skórnych, później skóra powoli mineralizowała się, a od wewnątrz zaczął płonąć ogień. To samo było ze wszystkimi demonami. Wraz z mutacjami fizycznymi zanikało człowieczeństwo, wolna wola, rozum i świadomość. Demony w pewnym sensie były prymitywniejsze od zwierząt. Nie miały potrzeb fizjologicznych, nie były w stanie tworzyć więzi ani między sobą, a tym bardziej z ludźmi. Sterowała nimi potrzeba niszczenia i niesienia chaosu, a w każdym razie tak się nam to wmawia i łatwo w to uwierzyć. Spiży ze wszystkich demonów zachowali najwięcej z ludzkiej formy. Nawet ich sylwetka była człekokształtna. Czasem, gdy widziałem, jak suną między chmurami, chciałem wierzyć, że nie są w pełni zdehumanizowani. Później słuchałem w wiadomościach o kolejnych wytlenionych ciałach. Spiży nie mieli własnych płuc, więc wyzwalali powietrze z otoczenia. Była to stosunkowo najmniej makabryczna śmierć ze strony demona, a przynajmniej w mojej opinii. Zorientowałem się, że wstrzymuję oddech dopiero gdy rozbolały mnie płuca. Wypuściłem powietrze i ponownie wziąłem głęboki wdech. Wszyscy widywali demony panoszące się po miastach, ale spotkanie fojernego na odludziu, skąd nie ma ucieczki, a wokół jest łatwopalny las, robiło piorunujące wrażenie. Gdy odbiegł, zostawił wśród suchych traw wypaloną ścieżkę. Ruszyłem nią w kierunku lasu, a wokół mnie kłębił się niebieski dym. Naprawdę, bardzo nie chciałem jeszcze odchodzić. Czytał Wojciech Cieślawski. Zachęcam Cię do pozostania z nami na dłużej, więc nie zapomnij subskrybować, komentować i oceniać materiałów. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.